Partnerem kanału jest sieć budowlanych hurtowni internetowych SklepyGT.
W kolejnym etapie montażu naszej bramy, jak możecie zauważyć, zamontowaliśmy już nasze ceowniki pod podmurówki. Tutaj zrobiliśmy sobie schodek niższy o 5 cm, ponieważ działka leci w dół względem tego panela. Tutaj równamy się do lewej strony działki, brama w poziomie, dźwigamy beton.
I wanna write one of those cheesy songs. Wanna tell you how I feel for you all. Might be not a type of guy that'll make you glow, but I promise you, I'll give you all my love. And I might blame you for things you don't do and stop breaking things around. But don't let go, don't let go. You're the only one who can save my soul. And I might blame you for things you don't do and stop breaking things around. Don't let go, don't let go. You're the only one who can save my soul. Tell me, will you fall? If I fall, will you heal all my scars? Watch me bleed until I die. I wanna fight all of those crazy thoughts. Hearts on fire, but I'm not giving up. I wanna run out of time, but my body's gone. I wanna call you just so you can keep me warm. And I might blame you for things you don't do and stop breaking things around. But don't let go, don't let go. You're the only one who can save my soul. And I might blame you for things you don't do and stop breaking things around. Don't let go, don't let go. You're the only one who can save my soul. Tell me, will you fall? If I fall, will you heal all my scars? Watch me bleed until I die. Tell me, will you fall? If I fall, will you heal all my scars? Watch me bleed until I die.
Wherever you are, I know that you're listening. Come back home.
So, 'cause I fight for you, can I love for you? Will you fight for me?
'Cause I die for you, give my life for you. Will you fall if I fall?
A jak możecie zauważyć, zakręciliśmy sobie tą bramę na nitonakrętki. To jest chyba solidniejsze niż przykręcać to na dłuższe farmery i grubsze. Górę żeśmy sobie przykręcili, teraz przykładamy poziomicę, możemy sobie wypionować tą bramę. I ustawiamy sobie ją do pionu. Ona jest już taka ciężka, że na tych dwóch zawiasach siedzi, tu mocno ją dopycha, więc to sobie ustawiamy. Ja sobie to zaznaczyłem mazaczkiem. Po środku biorę wiertełko czwórkę, wiercę sobie przeloty na pilota, takie pilotowe, potem biorę wiertło jedenastkę i wkręcam śruba M8.
I wanna write one of those cheesy songs. Wanna tell you how I feel for you all.
Jak możecie zobaczyć, brama już sobie elegancko siedzi i zrobiliśmy taki mały eksperyment.
To eksperyment.
Lewą stronę zamontowaliśmy na nitonakrętkach. Porządnie, silnie, wiadomo, długo i bezsensownie.
Długo i bezsensownie.
Prawą stronę kręcimy na farmerach, bo już idzie wieczór. I na początku przymontowałem sobie farmerami, żeby po prostu zrobić sobie prowadzenie i ją ustawić. Ale jak ją przykręciłem i zobaczyłem, jak to trzyma szybciej, tak samo mocno, a jak się coś z nimi wydarzy, to sobie zmienię na nito nakrętki.
Nie zmienisz, bo się nie wydarzy.
Tak jest, więc na razie zostało nam wyregulowanie zawiasów. Chodźcie, zobaczcie, jak żeśmy to ustawili.
Jest wyregulowane na jakieś 2 cm luzu.
Więc jeszcze musimy sobie tą szczelinkę ściaśnić, żeby było elegancko, ale mamy takie pole manewru z lewej, jak i z prawej strony. Kręcimy sobie chyba teraz furtkę, żeby zrobić, bo idzie noc, a w nocy się nie pracuje, tylko się śpi.
I wanna write one of those cheesy songs. Wanna tell you how I feel for you all.
Co trzymasz w ręku?
Maskownicę.
<laughs> A co to za maskownica?
Maskownica do tych śrub kontrujących do bramy i do furtki. Tutaj już możemy zaprezentować, jak to wygląda przy furtce, bo już jest zamontowane. To tak wygląda, jak się zamknie. Nie widać tych śrub kontrujących, widać tylko te zawiasy, a jak się otworzy, no to o tak, tak to wygląda.
Za bardzo nie wiedzieliśmy, o co tutaj kaman z tym, ale jakoś żeśmy wykminili.
Wykminili.
Więc jak możecie zobaczyć, Furtka oraz dwie boczne furtki wiszą. Wypoziomowaliśmy. Całkiem nieźle to się poziomuje, ponieważ wystarczy tutaj sobie wykręcić śrubkę, ten cały trzpień wychodzi i furtkę i bramę możemy sobie ściągnąć i wtedy robi.
Znaczy pojedynczo, nie? Żeby nie wyciągać.
No, pojedynczo.
Nie wiesz, żeby pojedynczo, żeby to wypoziomować, żeby chociaż na jednym zawiasie się trzymało, nie?
No i montujemy jeszcze te maskownice i kończymy, bo jest zimno, już się zaraz ciemno robi.
No.
No, a jutro kolejne wyzwania nas czekają, więc trzeba też jeszcze odpocząć.
Powiem tak,
Psychicznie i fizycznie.
A, psychicznie.
No, psychicznie bardziej.
to tak kulawo trochę chodzi.
Ja widzę, że temu nie podoba się, jak się zamyka. Ale co ci nie pasuje?
No, musi się wyrobić.
No bo to nowe jest, to tak jak nowe buty, też są od pierwszego dnia niewygodne.
Tak.
No, tak jest.
I obcierają stópki.
I tak prezentuje się skończona brama. Zajęło to z pół roku. W sumie to w tym roku to on tylko tutaj zrobił ogrodzenie i podłączyli mu gaz i chyba wodę, czy wodę nawet nie w tym roku, i dostał puszkę na prąd.
W tym roku wodę mi podłączali, zimą.
A i dostał jeszcze puszkę na prąd, ale musi pogadać z tym, z profesorem remontem, żeby mu tu kurde tą erbetkę założył jakąś, ale to już pewnie w przyszłym roku.
Erbetkę założyli.
No i co, oficjalnie można powiedzieć, że sezon zamknięty, także zamykaj.
Zamykam. Mam profesjonalny sprzęt. Dostałem tutaj z tą bramą jeszcze szkobla, ale tego szkobla nie będę montował z racji tego,
No nie, on dopiero na kostkę jak będzie, no.
że to trzeba już na docelowej kostce, bo będą jakieś sznyty.
Tak, wiecie co z tym, jak tu zanim ta kostka się pojawi, to ten skobel dwa razy już zdąży zginąć.
Ale mam węża i myślę, że wąż też spełni swoją rolę, więc jak ktoś nie ma, to polecam.
Pięknie. Ale powiem wam szczerze, że brama faktycznie jest o wiele bardziej porządniejsza niż nasza. Przede wszystkim profil jest grubszy. Zobaczcie, w pośrodku ma jeszcze dodatkową belkę taką dospawaną. Ona służy do tego, żeby tu sobie automatykę założyć, ale dzięki temu jeszcze dodatkowo usztywnia to. No, ona ma 5 metrów tutaj w świetle w zasadzie. Nasza brama ma tych metrów 4, to jest o metr krótsza, tylko że to jest nasza, u nas, nasza brama to jest brama tak zwana zapasowa w zasadzie, no
Jeszcze to wzmocnimy, spokojnie, to jeszcze będzie wzmocnione.
a ta brama jest bramą główną, nie? No także
Powiem tak, jeżeli ktoś się zastanawia, czy swoją budowę ogradzać działką, ogradzać siatką leśną i tymi słupkami, od razu odradzam, ponieważ słupki i ta siatka kosztuje, ja wiem, No z połowę tego są normalne?
No jak na jedną stronę, pewnie jedną stronę już byście na gotowo ogrodzili, a potem trzeba komuś zapłacić, żeby to zrobił, chyba że samemu siedzieć i czas marnować i materiał, potem to demontować, to lepiej sobie
O, ja od razu dajcie panelówkę, ewentualnie nie montujcie tylko bramy i furtki, żeby sobie ciężarówki wjeżdżały.
to no takie jakieś, nie wiem, 7 metrów powiedzmy nawet, żeby już żaden się nie pultał, że wam nie skręci i tu sobie tylko zasłońcie jakąś siatką taką, wiecie, a resztę róbcie już na gotowo, bo
No. Ale w piątkę przez 5 metrów to przecież każda pompa ci przejedzie.
no, zobaczymy, Henryk przyjedzie jakiś Wacław i powie, że on się tu nie złamie. <laughs> Ale to wiecie, jak to w życiu bywa, różnie z tym bywa, tak więc no.
Jeszcze raz sobie popatrzcie, jak to wygląda.
O, zobaczcie, jak ława pękła, bo żeśmy za płytko wykopali.
Nie polewałeś.
No nie, spoko, wiecie, to jest
To jest tylko budowa majstra, to jest tylko dom majstra, spokojnie, ja tu będę mieszkał, więc ja się o to nie boję.
kupa śmieci tam jest wrzucona, nie?
No a jak chcecie jeszcze coś pooglądać z tej budowy, to śledźcie kanał, bo możliwe, że coś się będzie dziać. Na razie.
Jak tak mówi, ja nic, ja nie potwierdzam. Ale zobaczymy. Na razie.